I to tyle. I chciałem też, pozwólcie Państwo, że odczytam oświadczenie, które przygotowałem, przygotowałem na dzisiejszą sesję. Bielsk Podlaski, trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego, oświadczenie. Wyrażam ubolewanie z powodu publikacji pod tytułem Bohaterka reportażu T V N, <clears throat> wybieram narodowość białoruską, jesteśmy obecni w tym kraju, która dwudziestego trzeciego listopada bieżącego roku pojawiła się na stronie internetowej kanału T V P Info. Artykuł przywołuje tegoroczną kampanię społeczną Ja Białorus Fundacji Tutaka w kontekście trwającego spisu, w kontekście trwającego kryzysu na polsko-białoruskiej granicy i w nieuzasadniony sposób łączy mniejszość białoruską, do której należy część mieszkańców naszego miasta, z politycznymi działaniami reżimu Aleksandra Łukaszenki. Publikacja na stronie państwowego nadawcy bezpośrednio odnosi się do mieszkanki Hajnówki, zaangażowanej w pomoc potrzebującym na granicy. Kampania informacyjna, której celem było zachęcenie uczestników Narodowego Spisu Powszechnego Ludności i Mieszkań dwa tysiące dwudziestego pierwszego <clears throat> do wskazania bez obaw przynależności narodowej, była wspierana przez urzędników Głównego Urzędu Statystycznego. W kampanii przeprowadzonej przez Białostocką Fundację, prócz wymienionej mieszkanki Hajnówki, wzięli udział również mieszkańcy naszego miasta, w tym nastolatkowie. Artykuł na stronie T V P Info sugeruje, iż osoby należące do białoruskiej mniejszości narodowej mogą być tubą propagandową Łukaszenki. Stanowczo sprzeciwiam się powiązaniu przynależności narodowej z poglądami politycznymi, ponieważ takie zestawienie w krótkim czasie przyczyniło się niestety do hejtu w internecie oraz mediach społecznościowych skierowanego wobec mieszkanki Hajnówki oraz przedstawicieli mniejszości białoruskiej. Tego typu działania mogą stygmatyzować osoby biorące udział w kampaniach społecznych na rzecz spisu powszechnego oraz budować poczucie strachu wśród obywateli R P narodowości białoruskiej. Jako radny miasta Bielsk Podlaski pragnę przywołać słowa prezydenta R P, pana Andrzeja Dudy, który w czerwcu bieżącego roku, goszcząc w naszym mieście, ostrzegał przed działaniami zmierzającymi do tego, aby skłócić narody Rzeczypospolitej oraz gdy mówił o wspólnocie, którą mimo różnic stanowimy, czemu pragnął dać, swoją ob-, dać wyraz swoją obecnością na Podlasiu. Staję w obronie naszych mieszkańców, dobrego imienia środowiska związanego ze Szkołą Podstawową numer trzy, z dodatkową nauką języka białoruskiego imienia Jarosława Kostycewicza oraz drugiego Liceum Ogólnokształcącego z białoruskim językiem nauczania imienia Bronisława Taraszkiewicza, ponieważ Bielsk Podlaski to miasto od wieków wielokulturowe, które szanuje różnorodność i zawsze będzie dumne z obecności mniejszości narodowych. Dziękuję. To tyle.
Dziękuję.